W białym kitlu. Doktor Jan Kowalski znał oddział onkologiczny jak własną kieszeń. Szmer aparatury, zapach środków dezynfekujących, ciche rozmowy zmartwionych rodzin to była jego codzienność. Codziennie mierzył się z ludzkim cierpieniem, przekazując trudne diagnozy, pocieszając i dając nadzieję tam, gdzie jej brakowało. Z czasem nauczył się budować mur, chroniący go przed emocjonalnym zalewem, jaki towarzyszył tej pracy. Mur, który pozwalał mu zachować profesjonalizm, chłodną analizę i spokój, tak potrzebny pacjentom. Pewnego wtorkowego poranka podczas cotygodniowej narady usłyszał imię, które zmroziło mu krew w żyłach. Krystyna Kowalska, diagnoza. Dalsze słowa docierały do niego jak przez mgłę. Krystyna, jego matka. Poczuł, jak grunt usuwa mu się spod stóp. Diagnoza, którą tak często wypowiadał, nagle dotyczyła jego najbliższej osoby. Nie był w stanie dokończyć spotkania, wybiegł z sali, szukając świeżego powietrza. W kolejnych dniach mur, który Jan tak starannie budował, zaczął kruszyć się z każdą godziną. Nagle nie był już tylko lekarzem, ale synem, który patrzy na swoją matkę leżącą w szpitalnym łóżku. Każda statystyka, każdy objaw, każdy protokół leczenia nabierał zupełnie nowego, przerażającego znaczenia. Widział w niej swoich pacjentów, a w ich twarzach odbijało się jego własne przerażenie. Po raz pierwszy od lat poczuł bezsilność, strach i gniew, który tak dobrze znał od rodzin swoich pacjentów. Próby pogodzenia roli syna z rolą lekarza były wyniszczające. Spędzał z matką każdą wolną chwilę, ale jednocześnie próbował zachować dystans, analizować, planować leczenie. Matka, widząc jego udrękę, próbowała go pocieszać, ale jej słowa tylko pogłębiały jego poczucie winy. Czuł się rozdarty między potrzebą bycia silnym oparciem dla matki, a potrzebą bycia po prostu synem, który boi się o jej życie. Pewnego wieczoru, siedząc przy łóżku matki, która spokojnie spała, Jan spojrzał na siebie w odbiciu szpitalnego okna. W oczach zobaczył nie tylko zmęczenie, ale też bezbronną nadzieję. Zrozumiał, że ten mur, który go chronił, jednocześnie go ograniczał. Musiał pozwolić sobie na uczucia, na ludzką słabość. Wziął matkę za rękę, czując ciepło jej skóry. Diagnoza była druzgocąca, ale miłość i bliskość, które teraz czuł, były silniejsze niż jakikolwiek strach. Po raz pierwszy od wielu dni poczuł, że może oddychać.